Zapraszam do kolejnego porannego rozruchu. Zaczynamy od skrętów głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pochylenia głowy przód, tył. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Krążenia barków. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga, drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugi bark. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Oba barki do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden do góry, drugi do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Zapraszam wszystkich do wspólnych ćwiczeń, do porannego rozruchu. Ręce kładziemy sobie na kolana, na dół i na kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz tył i kolano. Siądę dalej, byście widzieli lepiej.
Kolana, tył i z powrotem kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i przód. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A spróbujemy przód, tył. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz jedna ręka z przodu, druga z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Jak się czujecie? Napiszcie, czy wychodzi wszystko. Są bardzo proste ćwiczenia. Pochylenia tułowia lewo, prawo. Takie delikatne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, którzy dołączyli. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Głębiej robimy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. I skręty tułowia. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pogłębiamy zakres ruchu i kolano do łokcia. Raz. Siądę dalej, żebyście lepiej widzieli. Raz, dwa, trzy. Czujecie, jak plecy się ciągną? Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I rozciągamy drugą stronę pleców. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Podpieramy się z tyłu, odchylamy głowę do tyłu, mostek w sufit. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. To samo ćwiczenie, tylko że jeszcze dodajemy wysunięcie bioder do przodu. I raz, dwa, oj, się walnąłem, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. A teraz damy nóżki troszkę do przodu. I w tej pozycji odchylamy się i biodra do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz podpieramy się nogami, rękoma, taka pozycja i biodra do góry. Robimy taki stolik do gry kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Super. Siedzimy sobie prosto, opieramy się plecami o ścianę lub rękoma się przytrzymujemy, żeby nie przewrócić się i skręty nóg. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W tę samą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Super. Fantastycznie.
Stopę kładziemy na wysokości tak łydki, górna część łydki, dół kolana i kolano na boki. Raz, dwa, taki ruch pulsujący. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. Raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No to spróbujemy głębiej i w pachwinę pięta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo w pachwinę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz postaramy się stopę położyć na udo. No i pytanie, jak głęboko macie kolano. Pewnie część osób będzie miała tu. Ja mam troszeczkę niżej i staramy się znowu uderzać kolanem w podłoże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. I druga noga to samo, tak? Bo tutaj u mnie druga noga trochę słabiej zawsze. U każdej osoby jest jedna noga lepiej, druga słabiej. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo dobrze. Teraz stopy do siebie, kolana na bok i motylki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Stopy bardzo szeroko i chorągiewka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze, super.
Świetnie. Ręce jak do modlitwy. I przenosimy je lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I góra dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Jeszcze nanosimy nogę na nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Chwytamy się za piętę od strony wewnętrznej i sprawdzamy, czy nasza ręka nie jest za krótka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz składamy się jak scyzoryk tutaj do przodu i trzymamy pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I luz. Jeszcze raz to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i luz. I to było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie w dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za wspólne ćwiczenia, za uwagę i indywidualnie tutaj podziękuję z imienia i nazwiska. Lucyna Kuszaj, Grażyna Bartosi, Halina Sokołowska, eee, Halo, Melo, coś tam nie jestem w stanie przeczytać, coś mi wzrok siada, Irena Gadacz, Jolanta, Halo, Melo, Mi, Heidin, Fos, Fox, o, Grażyna Bartosi, Ali, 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 Morientes, Grażyna Net, Netezuk, Małgorzata Kiełbczyńska. Także dziękuję wszystkim za ćwiczenia wspólne. Miłego dnia życzę. Dużo radości, dużo sukcesów i do miłego zobaczenia jutro o siódmej rano. A osoby zainteresowane zapraszam jeszcze dzisiaj o godzinie ósmej rano.